Cześć, witajcie na kanale. W tym filmiku pokażemy Wam, jak wygląda Park Narodowy Krka i powiemy kilka rzeczy związanych z organizacją wycieczki do tego pięknego miejsca. Jeśli szukacie wskazówek lub pomysłów na inne wyjazdy, zachęcamy do subskrypcji kanału, klikając tutaj lub pod filmem. W miejscu, które zaraz pokażemy, największą atrakcją jest Skradiński Buk, czyli siedemnaście wodospadów z kaskadami i naturalnymi basenami. Największy wodospad ma około dwanaście metrów, a całość to ponad czterdzieści siedem metrów wysokości. Jest to największy trawertyński, czyli powstały z tufy wapiennej system kaskad w Europie. Park Krka jest położony w połowie drogi między Zadarem a miastem Split w Chorwacji. My pojechaliśmy tam z Szybenika autobusem. Dojazd zajmuje mniej niż pół godziny, więc nawet bez własnego samochodu nie ma problemów z dotarciem na miejsce. O samym Szybeniku mamy osobny film. Link jest w rogu ekranu i opisie filmu. Do wnętrza parku są dwa wejścia. Można płynąć łodzią z miasteczka Skradin, gdzie też znajduje się większa informacja turystyczna z biletami i wszystkim, czego możecie potrzebować. My wpłynęliśmy do parku właśnie w ten sposób. Można również wrócić łodzią, która pływa co około trzydzieści minut. Drugą opcją jest wejście od strony miasta Lozowac. Stamtąd można albo po dosyć stromej i kamienistej ścieżce zejść do wodospadów, albo podjechać busem. Z dziećmi oraz wózkiem polecamy busik lub łódkę w obie strony. Sam park jest przepiękny. Mimo tłumu ludzi w sezonie wodospady robią ogromne wrażenie. Od jakiegoś czasu jest zakaz kąpieli na terenie parku. Można jedynie zmoczyć nogi przy kilku strumykach, ale dzięki temu możemy zrobić lepsze zdjęcia bez ludzi w tle. W parku są trasy spacerowe z głównym szlakiem wokoło wodospadów. Jeśli nim przejdziemy, zobaczymy większość rzeczy w centrum parku. Idziemy głównie po drewnianych kładkach z ogromem przyrody naokoło. Są też wystawy o zaporze, hydrologii i historii okolicznych terenów. W środku są tylko płatne łazienki, a także małe sklepiki i miejsca do zjedzenia. Ale polecamy mieć przynajmniej zapas wody ze sobą, bo jest zwyczajnie drogo. W całym parku i okolicy jest też kilka innych atrakcji, jednak my byliśmy tylko w jego głównej części. Jeśli macie więcej czasu, to warto poczytać, spojrzeć na mapę i odwiedzić także inne miejsca.
To już wszystko. Zachęcam do lajkowania i subskrypcji kanału po kolejne filmy. Więcej zdjęć i informacji znajdziecie na naszym blogu i Instagramie. Linki są w opisie filmu. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia.